Siema, siema, z tej strony Tiger, a dziś pokażę wam moje gry. Zaprezentuję wam wszystkie moje gry, ale najpierw pokażę wam na konsolę PlayStation 4, potem na konsolę Xbox One, no i jedną na PC, ale to tam, no. Pierwszą grą, jaką mam, jest to Days Gone. Jest to taka gra o zombie. O, tu mamy takiego pięknego wilka. Tutaj, tutaj, o tu, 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 tu. No jest to bardzo fajna gra, ale no trzeba lubić takie gry. Drugą grą jest FIFA 20. O. Grę, którą dostałem wczoraj. Jest to bardzo fajna gra. No, nie znam lepszej gry. Dying Light. Dying Light jest grą pożyczoną od mojego kolegi Eliasza Chrzanowskiego, którego pozdrawiam. Oczywiście mam GTA 5, nie mam Dying Lighta, ale się wypożyczyłem i mam Dying Light. Jest tu The Following, pakiet skórek, w sensie wyglądu postaci i Horda Bozaka, taki też dodatek. Następną grą jest Red Dead Redemption 2. Gra o kowbojach. Opowiada o Arturze, który przemierza kowboj i chce się uwolnić od wszystkiego. Drugą grą, najlepsza gra, no nie ma lepszej gry, to jest po prostu gra nad grami Minecraft. Minecraft, no wiadomo, survival, osiągnięcia, zwierzątka, faremka, no i wszystko, co chcecie. Kolejną grą jest Assassin's Creed Odyssey. Gra o starożytnym, jakby to powiedzieć, starożytnej Grecji. Można wybrać sobie postać dziewczyny, chłopaka. Ja wybrałem dziewczynę. Mamy tu różne potwory greckie. Spartanie ogólnie tu są też. Oj, <laughs> spadło. Następną grą jest Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Nie widać, bo grałem z telefonu, ale to jest Zaginione Dziedzictwo. Jest to ekskluzyw na PS4. Gra o kobiecie, która próbuje odnaleźć różne zagadki, takie tam. Następną jest Far Cry New Dawn. Chyba każdy powinien znać, nie wiem, ale to jest gra o wybuchu bomby atomowej.
To jest część taka, jeszcze jest Primal, dwójka, trójka, czwórka i piątka. I piątka doprowadziła do tego właśnie wybuchu. Następną grą jest Lego Ninjago Movie. Gra o Lego, Lego Ninjago. Bajkę chyba każdy zna. To jest akurat o filmie. No też taka, o, tu mamy chyba Jaya, Cola, nie, nie. <laughs> Zielonego ninja nie znam, Wu, Zejna, Cola i Garmadona i nie wiem, nie pamiętam, bo już dawno nie grałem. I Little Big Planet 3 gra o szmaciankach. No, taka 2 na 10. I myślę, że przejdziemy do gier na Xboxa. To widzimy się po pstryczku. Jesteśmy i tak. Mam Xbox One. Zaczniemy od dołu. Albo od komputera. No, mam na komputer Anthem. Jest to gra o robotach. Strzelanka taka fajna. Ojeju. <laughs> Nie umiem utrzymać gry. No, o robotach. Wybieramy sobie robota czy inaczej, możemy zmieniać sobie robota, ulepszać go. No, taka fajna gra. Ale duże miejsce zajmuje jej launcher, czyli Origin. Lego Avengers. Avengers. Gra o superbohaterach. No, na początku to była moja pierwsza gra. Tak właściwie. Assassin's Creed Unity. Fajna gra, Assassinie, ale na PS-ie gram teraz bardziej, więc gram w Odysseya. No też fajna gra. FIFA 16. To była moja FIFA. I 4 lata później dopiero kupiłem sobie FIFA 20. No taka FIFA, no. No, taka fifka. Star Wars Battlefront. Gra o Star Warsach, każdy powinien znać. Minecraft, tak, Minecraft musi być. Wyszło demo Minecrafcie, ale Minecraft też jest. Minecraft Story Mode. A to jest sezon pierwszy.
Tu był Season Pass, jak widzicie, Season Pass. No, wcielamy się w bohatera. To jest taki Minecraft, tylko taki lepszy. GTA 5 tu mam i mam na PS-ie, ale na PlayStation no pożyczyłem, jak mówiłem. I chyba wszystkie gry, które mam, to najlepsza jest ta, czyli to jest gra Lego Marvel Super Hero 2. O, może oddalę, to będzie bardziej widać. Gra o superbohaterach jest bardzo fajna. To jest jedna z najlepszych gier Lego. Ja tego polecam. No i to by było na tyle, myślę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Każdemu komentarzu podepnę serduszko. Pamiętajcie, Team Tiger i ja lecę grać sobie w Fifkę. Elo!